Cześć, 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 siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop, a to jest kolejny odcinek z U F C Undisputed trzy z kariery naszej. Yy, sprawdzamy sobie, z kim zmierzymy się w następnej walce po dwóch ostatnich przegranych. Yy, Jim Miller czwarty, yy, Anthony Pettis dziesiąty, Kenny Florian szósty, ósmy B J Penn i George Sotiropoulos piąty. Ja bym wziął Jima Millera w main cardzie na numerowanym U F C, także spoko. Ja się z wami widzę na walce. Jak coś, bo napisał mi pod ostatnim odcinkiem komentarz, y, gościu i, y, pozdrawiam cię bardzo serdecznie i napisał, żebym robił treningi między walkami, bo tak nie wygram za dużo. Ja robię cały czas treningi, tylko ja po prostu tego nie pokazuję. <clears throat> Sorry. Nie pokazuję tego dla was na odcinku, bo jest to nudne trochę, nie? No, więc ja się z wami widzę na walce. dziesięć lat starszy od nas Jim Miller. Eee, taki sam wzrost, taki sam zasięg. Zobaczymy, czy damy sobie radę z nim. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Czekajcie, ja w ostatniej walce w poprzednim odcinku nie walczyłem z Jimem Millerem? Chyba tak. O kurwa. To to jest trylogia teraz. Jeśli tak, to to jest trylogia. Jeśli nie, to jestem debilem.
Up next, it's a lightweight fight between Jim Miller and Danger.
Ale wow. Danger, to my.
Fighting out of the blue corner is Danger, a quick athlete and a ground fighting expert.
W przyszłości pogramy sobie jeszcze w inne U F C karierę, co?
He's especially dangerous when setting up submissions from the top.
Też mi się wydaje, że to dobry pomysł.
He's looking to send a message to the rest of the division with an early tap out here tonight.
Okej.
Brother of fellow U F C fighter Dan, Jim Miller is a gifted athlete and highly regarded jiu-jitsu practitioner. With over ten career submission victories, he's a serious threat to any fighter on the ground.
Będzie poważnie, chłopaki, będzie poważnie. Uwielbiam te nuty, jak już mówiłem, kurwa, w tym U F C są takie zajebiste. Inna era całkiem U F C to była, nie? Dobra, wejście sobie pominiemy, bez przesady. Wiecie, sobie takie to.
Jim Miller, Cyklop Gracz. Jak mówiłem, dziesięć lat starszy. On ma lekko większy zasięg.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C Lightweight Division.
Leciutko. Dwa cale chyba, tak? Czy tam coś.
Introducing first,
Fighting out the blue corner.
this man is a Muay Thai kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds.
dwadzieścia pięć.
Fighting out of Miami, Florida, Danger!
Danger.
And now, fighting out of the red corner. This man is a mixed martial artist.
Danger to ja totalnie, nie?
He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds.
Masakra. dwadzieścia cztery sześć.
Fighting out of Whippany, New Jersey, Jim Miller.
Jim Miller.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Kevin Mulhall.
Kevin Mulhall. Ring Girl jak zwykle. Są Ring Girl. A my lecimy z walką w takim razie. Ała. Kolano od Jima na wstępie. Ała. O. Ała. Dobrze. A. Ała. Aj. Spierdalam cały czas pod tą siatkę jebaną i mnie to wkurwia już, nie? Bo tak nie, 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 nie mam robić. Tak nie wolno. Dobra. O, dobrze. Ała, ała. O, bardzo dobrze. Jeb. O, nie trafiłem tym. Au, au. Dobra. Dobry, dobry podbródkowy i high kick niestety nie trafiony. O, tym trafiliśmy. Dobrze. Kopnięcie na korpus teraz. Napierdalamy tego kurwa Jima Millera, co wam mogę powiedzieć. Robimy go. Na luzie. O. O! Piękne kopnięcie z wyskoku trafiliśmy, ale kurwa nam dobrze idzie, nie? Jak na razie. Przynajmniej, ale to jest M M A, tu się wszystko może wydarzyć, a skurwysyn jest taki wytrzymały. Wszyscy już by umarli po, taki, po, po tylu ciosach przyjętych, nie? Nie wiem, nie wiem jak się, jak wygląda moja kondycja. Aj, nie trafiłem. To był przypał, dobra.
O, pierwsze ogłuszenie. Kurwa mać. Czy kończymy go w pierwszej rundzie? Tak, końcówka pierwszej rundy i zwycięstwo jest nasze. Nie pierdolimy się w tańcu, tym razem go kurwa dojebałem, nie? Zbiłem go po prostu, to było zbicie. O nie, lekarz, przepraszam. Halo, Jim. Jim, nie umieraj. Wow. Tragedia jakaś. Ała, ała. Nie chciałbym tak dostać generalnie. No.
Ladies and gentlemen, referee Kevin Mohall has called a stop to this contest at four minutes, twenty-eight seconds of the very first round, declaring La Gagnant and the winner by T K O, Danger!
Ale dobra, wstał. First round. Yeah. trzydzieści dwie sekundy przed końcem rundy. Moja kondycja no całkiem słaba była, no ale bardzo mocno go, bardzo dużo go biłem. Dużo kopnięć wyprowadzałem. No ale no, jak widać, akurat w tej walce się mi to opłaciło. Dokładnie tak. Sprawdźmy za chwilę, yy, z kim będzie nam dane się zmierzyć w następnej walce. Awansujemy na piąte miejsce w rankingu z dwóch przegranych z rzędu na jedną wygraną. A tyle generalnie. <laughs> A więc witam Was ponownie i sprawdźmy, z kim będziemy mogli zawalczyć w następnej walce. Pierwszym kandydatem jest Ben Henderson, który jest drugi w rankingu i raczej to byśmy chcieli. Clay Guida jest ósmy, raczej nie. George Stouripoulos, B J Penn i Frankie Edgar. Ja bym wziął Bena Hendersona. Lecimy. Lecimy po prostu, kurwa, nie ma, że nie. Po lekkiej kolejnej yy, przerwie w startach yy, Cyklopa, gracza, Dangera, yy, powraca on, aby zawalczyć z Benem Hendersonem, żeby iść po walkę o pas. Dokładnie tak. Ja idę robić trening.
No, także jeśli ten film Ci się podoba, to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz y, jakiś ciekawy. Jeśli jesteś nowy, strzel suba. Jeśli nie masz suba, strzel suba po prostu. Nawet jeśli nie jesteś nowy, ale nie masz suba, to go strzel. Eee, albo ja się zastrzelę na wizji.
Co-main event of the evening, a lightweight fight between Ben Smooth Henderson and Danger.
Nie no, żartuję. Eee, no, właśnie. Ben Henderson and Danger.
Fighting out of the blue corner is Danger, former W E C one hundred.
O, chuj, przez przypadek moje pominąłem, to ja już też pomijam. Jebać go! Jebać frajera, co na psach mordę otwiera. Ha, ha, ha. This is the co-main event of the evening.
This is the co-main event.
A, co-main event.
Three rounds of fighting in the U F C lightweight division. Introducing first.
Fighting out of the blue corner.
This man is a Muay Thai kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds.
Muay Thai kickboxer. Jak widać, powrót do oryginalnego koloru spodenek, trochę ciemniejszego, jak widać po banerze.
Fighting out of Miami, Florida, Danger!
Eee, znowu zmiana fryzury, pozbycie się brody.
Fighting!
Myślę, że this is the way for us to roll.
This man is a wrestler. He stands five feet nine inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds.
O nie, Illuminati.
Fighting out of Glendale, Arizona, Ben Smooth Henderson.
Alright, alright, alright. O nie, Herb Dean! To się źle skończy.
Charge of this contest is Herb Dean.
Ktoś zostanie za szybko przerwany. Pierwsza runda. Zaczynamy to starcie. Yes, I am.
Come on, let's do it.
Dobra. Pierwsza krew nasza. Kopnięcie z wyskoku. Próba przynajmniej. On też jest mańkutem. Także ciekawe zestawienie. Nice body kick, dzięki. Oj. Przyjmuje ciężkie ciosy na samym początku starcia nasz przeciwnik. Ciężkie kombinacje naprawdę trafiają na jego głowę. Tutaj ładnie broni, ale ja bronię obalenia jeszcze lepiej. O! Piszczel w piszczel chyba się zderzyliśmy. Słyszeliście ten dźwięk? Teraz już aktywniej przeciwnik. O, ładny high kick. Eee, wybaczcie, ale bardzo chcę się o, skupić.
Na tym, żeby wygrać oj, tą walkę. Au. Dobrze. Dobrze. A. Myślę, że trochę za dużo próbujemy go bić. I mamy całkiem słabą kondycję. Uuuu! Skurwysyny jebane! Kurwy pierdolone! Nie wierzyli we mnie! Ale ja go kurwa zabiłem, rozumiecie to? To była śmierć. To była kurwa śmierć. I ja go jeb. I on nie żyje. Kurwo jebana. Zaraz się zmienię w super <coughs> Sajanina, ty dziwko. Uuu, tak się robi kurwa hip-hop. Tak się robi hip-hop. Jak ktoś ma słuchawki, to w chuj przepraszam. <laughs> Oj, on tutaj został, oj. Wkurwiony trochę chyba.
Ladies and gentlemen,
Oj, on nie żyje. Mówiłem?
has called a stop to this contest at three minutes, forty-five seconds of the very first round, declaring the winner by knockout, Danger!
Mówiłem, że go zabiłem. Ładnie. Ładnie go ubiłem. Tam nie było żadnego ogłuszenia, tam był po prostu knockout, nie? Czysty nokautujący cios, kurwa, siadający na szczękę przeciwnika, nie? Wow, kurwa, wow. Jestem pod wrażeniem. Pięknie. Pięknie, poczekaj. Oj, chuj, dobra. To co? Walka o pas najprawdopodobniej. My staminę mieliśmy zajebistą w ogóle. Zbiliśmy go jak sukę. Wow. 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 To był majstersztyk w naszym wykonaniu. Ale jestem pod wrażeniem, naprawdę. Czy awansuję na drugie miejsce w rankingu? Knockout of the night, skurwysynu. A tu, kurwa, Submission of the night. No dobra. <laughs> Anderson Silva, Cyklop grasz na jednej karcie, człowieku. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Wow. Na trzecie miejsce w rankingu awansujemy, ale myślę, że i tak pozwoli nam to zawalczyć o pas. I chciałbym w końcu zdobyć ten pas przy trzeciej chyba próbie pozyskania go. Mam nadzieję, tak? Trzeciej, tak, trzeciej.
No. Wow. Deją. Deją. A więc sprawdzamy, z kim się zmierzymy. Spierdalaj mi z tym Pride, Frankie Edgar, B J Penn, George. No co ty pierdolisz? No co ty pierdolisz? Ale gówno. Nie mamy walki o pas. Jeszcze. No dobra. Bierzemy w walkę z Frankiem Edgarem. Short notice, ale wow. <coughs> Jestem bardzo w szoku, że U F C nie dał nam walki o pas po takim nokaucie, po takim powrocie do formy. Nie wiem, nie wiem. Ale zabijemy jeszcze Frankiego Edgara i wtedy pójdziemy po pas. Skurwysyny jebane. Jebać, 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 jebać. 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 A więc przechodzimy do walki Frankie Edgar dziewiętnaście pięć, my dwadzieścia dwa pięć. Wow, mamy więcej walk w karierze niż Frankie Edgar w tamtym, w tym momencie. Frankie Edgar kontra Danger.
Fighting out of the blue corner is Danger, a submission specialist with a dangerous top game and lightning quick transitions. His jiu-jitsu skills can put an opponent away in seconds. A highly talented wrestler, Frankie the Answer Edgar also possesses incredible speed and boxing skills.
Mam dobre jiu-jitsu, jak widać. Tak mówią przynajmniej. Ja tam nic nie wiem.
With an unsurpassed competitive fire, Edgar defied the odds to beat B J Penn not once, but twice. Tonight, he enters the octagon once again doing what he loves best, competing against the top athletes in the world.
To jestem ja. Ja jestem top athlete in the world w tym momencie. Jesteśmy na trzecim miejscu wagi lekkiej U F C. Po tej walce będziemy na miejscu drugim. I na następnej walce będziemy kurwa na pierwszym. Bo będziemy mistrzami, skurwysyny. Mistrzami, rozumiecie to? Niższy jest od nas, lekko mniejszy zasięg tylko niestety.
Event.
Of the evening.
Three rounds of fighting in the U F C lightweight division.
See.
Introducing first.
Fighting out of the blue corner.
This man is a Muay Thai kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds, eleven point one stone.
Weighed in at one hundred fifty-five pounds. Fighting. Aha.
Fighting out of Miami, Florida, Danger!
O co chodzi? Dlaczego jedenaście przecinek jeden S T? Co to znaczy? Jak ktoś wie, co to znaczy, niech napisze w komentarzu.
This man is a freestyle fighter.
Masakra.
He stands five feet six inches tall, weighing in at one hundred fifty-five pounds, eleven point one stone. Fighting out of Toms River, New Jersey,
Co to jest kurwa eleven point one stone?
the Answer, Edgar.
Gdzie oni są kurwa w tym momencie? Gdzie jest ta?
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Eve Levine.
O, lubię też tego. Siema, siema. Siema elo. Dobra. Ładnie zaczęliśmy ponownie, jak w poprzedniej walce. O. Co, co ty mi tu próbujesz, gościu? A. Zderzyliśmy się nogami. Oj, poleciał na ziemię. Ładnie, ładnie. Ładnie. Oj, lecimy. Lecimy po zwycięstwo. Oj. Au, au. Au. Okej. Dobra. Ponownie leży Frankie Edgar. Przechodzimy e, do... Przynajmniej próbujemy przejść do pełnego dosiadu. Jesteśmy w pełnym dosiadzie. E, przewraca się na plecy. Z powrotem przewraca się. O, mamy e, półgardę. Teraz o, pozycja boczna. I z pozycji bocznej. Nie, nie ma nic. Okej, wstajemy. Sorry, chciałem zrobić jakieś poddanie, ale nie miałem nic z pozycji północ-południe. Ale widzicie, jak, jaką on ma obitą, rozciętą tą, tą łuk brwiowy tutaj. Tym, po którym upadł. O, dobrze. Dobrze, obijamy mu to mordę.
Oj. Myślę, że nawet nie musimy się starać w tym momencie e, e, go jakoś mocno dobijać, bo to już jest kwestia o, właśnie czegoś takiego. I teraz możemy go sobie na spokojnie dobić. I to jest koniec, proszę państwa! To jest kurwa koniec. Kolejny knockout w pierwszej rundzie. Nie bierzemy jeńców, co wam mogę powiedzieć? Po prostu nie bierzemy jeńców. Ja sobie yy, szybko kamerę ukryję na chwilę, żeby mieć do miniaturki. Eee, wow, jestem pod wrażeniem. A więc tak, no wygraliśmy znowu przez knockout.
Ladies and gentlemen, referee Eve Leving has called a stop to this contest at four minutes, thirty-six seconds of the very first round, declaring the winner by T K O, Danger!
No, techniczny tym razem. T K O. Znowu pół minuty przed zakończeniem się e, rundy, ale mnie ścięło, widziałem na kamerce strasznie. Masakra. No, a więc to by było na tyle w tym odcinku. No, Jezus, zabiliśmy go, to było morderstwo. Kolejne. Trzy morderstwa z rzędu i to takie straszne. No ale dobra. Mm, sprawdźmy, czy jesteśmy w końcu na drugim miejscu w rankingu, aby móc otrzymać walkę o pas. I zobaczmy, czy otrzymamy tą walkę o pas. Walka wieczoru dla nas, proszę Państwa. Kocham to, kocham to, kocham to! Drugie miejsce w rankingu, trzy wygrane z rzędu. I sprawdzamy, czy będziemy mieli walkę o pas. W międzyczasie przypomnę Wam o tym, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, napisali jakiś ciekawy komentarz, tak jak po poprze- pod poprzednim, parę bardzo ciekawych komentarzy było. Jeżeli nie masz subskrypcji na kanale, to zasubskrybuj. Sprawdzamy, czy wygraliśmy coś. Mam... Wow. Aha. Deją. Widzicie to? Dwie walki moje Frankiego Edgara z, y, moje z Frankiem Edgarem, i, ale ta, którą on wygrał, była lepsza dla nich. Ale za to mamy jeszcze y, knockout roku. Poddania w tym roku jednego nie mieliśmy. Ale Fight of the Year i K O of the Year jest nasze, także spoko. Ja się cieszę generalnie, ja się cieszę. Jesteśmy na kolejnej okładce. Ja sobie może to wezmę do miniaturki. Proszę bardzo. Eee, getting to know the Octagon Girls. My sprawdzamy, czy będziemy mieli w następnym odcinku walkę o pas.
A ja zacznę się już z wami żegnać. Jeśli filmik Ci się spodobał, wiadomo co, Melvin Guillard, title fight. Już całą tą y, sekwencję powiedziałem, więc po prostu się z wami pożegnam. Y, do zobaczenia w następnym odcinku. To byłem ja, czyli Cyklop. To było, to była kariera U F C Undisputed trzy. Do zobaczenia. Cześć i na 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 na. Nie.